Podsufitka nie odkleiła się. Jest wszystko elegancko. Także panowie, można na ten klej śmiało przyklejać. Na dach nałożyłem cztery razy, no, sprayowałem dach tym klejem. Dlatego, że za pierwszym razem z małżonką mi się nie udało tego przykleić. No po prostu nie wiem. Nie miałem jakoś tak pomysłu. I dopiero za drugim razem sam przyjechałem i jeszcze raz powtórzyłem to samo, czyli raz zesprejowałem, czyli trzecią warstwę zasprejowałem. Poczekałem znowuż aż troszeczkę, gdzie tam, jak wyschnie, i później czwartą warstwę zasprejowałem i od razu zacząłem kleić. Środek znalazłem, czyli od połowy dachu, po długości od połowy dachu. Najpierw do tyłu kleiłem, a później z tyłu do przodu. Także klej działa, trzyma się. Na razie pozdrawiam wszystkich, hej.